Sprowadziłem Państwo tutaj, ażeby ogłosić coś strasznie ważnego. Będę czytał z kartki, ponieważ jestem politykiem i nie chciało mi się uczyć. Na pamięć. Polska wymaga zmian. Może ja pokażę dlaczego. Bo jest kwadratowa. Po co zmieniać gospodarkę? Po co reformy? Jak można całkiem prosty efekt osiągnąć, wprowadzając mniej uciążliwe zmiany. Taki mamy obraz za granicą. Prawda? Że wyjątkowo nudny? Ja mam lepszy pomysł. Na górze trzeba skasować tą pętelkę. Po co nam ona? Przecież Polska to nie wisiorek i nigdzie nie wisi. Zatopimy ją, pętelkę. Dalej trzeba popracować nad kwadratem. Trzeba będzie oddać trochę terenu na rogach, żeby złagodzić nasz wizerunek na świecie. W zamian poprosimy o oddanie sąsiadów trochę terenu po bokach i góra-dół. Gdyby nie chcieli oddać, zaatakujemy w myśl wyższej myśli. Na pewno się nie obrażą. To tyle o polityce zagranicznej. Teraz sprawy wewnętrzne. Należy przelać wszystkie jeziora w dwa wielkie. Już widzimy zmiany na lepsze. Teraz trzeba wybudować jedną autostradę, ale wielką. Taką widzianą z kosmosu. Znikąd donikąd i tak i tak się nie przyda. Na koniec jeszcze małe podboje u sąsiadów i powstaje nam śliczne słoneczko. Nasz wizerunek na świecie będzie od razu weselszy. Mam plan B. Gdyby bardzo się opierali nasi sąsiedzi, wybudujemy platformy nad ich terenem. Posadzimy jakieś krzaki i trawę i po sprawie. To będzie nasza polska ziemia. Ich będzie ta pod spodem.